Główną ideą projektu jest promowanie kulturowego dziedzictwa regionu oraz integracja młodzieży. Dzięki niemu młodzi ludzie poznają kulturę swoich partnerów oraz nawiążą współpracę. Tematem spotkania są trzy różne kultury, trzy różne narodowości.
Tüm dünyada çok farklı kültürler var ama ortak paydamız insan olmak diye düşünüyorum.
To jest bogactwo naszego projektu. Trzy różne kraje będą współpracowały i uczyły się od siebie nawzajem.
Biz bu projeler biraz da bunu sağlıyor. Yani ortak bir noktada insan olduğumuzu hatırlatıyor bize ama farklılıklarımızı koruyarak.
W centrum uwagi będzie oczywiście człowiek, jego przeszłość i korzenie. Stąd tytuł naszego projektu Nie ma drzew bez korzeni.
Farklılıklarımız zenginliklerimizdir diye düşünüyorum. Bu yüzden de bu tür Comenius projeleri bu anlamda çok büyük katkı sağlıyor.
Uczniowie biorący udział w projekcie będą badać historię swoich rodzin, miast czy krajów.
Hem bizim açımızdan hem de öğrencilerimiz açısından.
Jednym z ważniejszych zadań projektu jest zderzenie trzech różnych światów i obalenie panujących stereotypów.
Przede wszystkim oczekujemy tego, że dzieciaki pozbędą się uprzedzeń wobec innych krajów, poznają kulturę, poznają, że młodzież z tych szkół jest właściwie taka sama, słuchają tej samej muzyki, ubierają się tak samo, a wyobrażenie nasze o dzieciach w Rumunii czy o dzieciach w Turcji jest naprawdę bardzo różne. Proszę mi wierzyć, bo zrobiliśmy taki mini research przed całym projektem i naprawdę istnieją uprzedzenia wśród młodzieży.
W tej kwestii jest naprawdę sporo do zrobienia. Wystarczy tylko posłuchać młodych ludzi, jakie mieli wyobrażenia o swoich rówieśnikach z Turcji czy Rumunii.
Ja sobie wyobrażałam, że Gizmen, tak ma na imię, przyjedzie w chustach i tak dalej, a przyjechała zupełnie normalnie, normalne dżinsy, że się tak wyrażę, wszystko normalne, że płaszcz.
Ja myślałam, że będą jacyś biedni i w ogóle tacy zacofani, a okazało się, że mają wiele lepszych rzeczy ode mnie i są na bieżąco z światem.
Oni dużo słodzą, dużo cukru, a mój na przykład do herbaty nic nie posłodzi, nie zje Nutelli.
Uroczyste rozpoczęcie Comeniusa miało miejsce w Gimnazjum nr 3 w Toruniu. Gospodarze postarali się, aby nie zabrakło księcia Drakuli i tureckich tańców. Projekt zaplanowano na 2 lata.